Co my tu mamy? Przepięknie pochylonego graba. On jeszcze daje radę, mimo że troszeczkę jest oderwany. Podparł się o tego dęb, o ten dąb. A tutaj dwa graby, tak mi się zdaje, które nie dały rady. Wywrócone. Ciekawe, czy nie pochodzą one z tego samego pnia, czy to nie było jakby rodzeństwo albo małżeństwo. Na tym zdążyło się już wychować kilka pokoleń pewnie roślin, paproci, szczawik zajęczy, grzybów. Och, jaka super huba tam w środku drzew. Rezerwat Olszyny Ostrowskie. No mamy klamrę. O, zaczynałem od jezior dzisiaj i tu jest ostatni rezerwat na dzisiaj nad jeziorem Olszyny Ostrowskie. Były w trakcie tych dzisiejszych wycieczek olszyny, no i zamykają ten przejazd dzisiejszy Olszyny Ostrowskie. A gdzie ty się wybierasz? Idź sobie gdzie chcesz. Nikt cię nie będzie zatrzymywał. Posłucham sobie troszkę ptaków. Dzięcioł zaznacza swoją obecność. Mamy pięć. Mamy pięć. No i teraz był dylemat, czy liczyć fiołki, czy liczyć liście jakiejś paproci, czy inne okazy roślin tutaj. Ale patrzę, tu są jakieś takie grzyby. dwa, cztery, sześć, siedem, pięćset pięćdziesiąt siedem. To jest jakby księgowość w tym rezerwacie. Zaksięgowany pod tym numerem. Zaciekawiła mnie jeszcze tu pewna roślinka. Próbuję ją jeszcze raz znaleźć. Tu jest ich całkiem sporo i ta jakby najbardziej rozwinięta. Poplamione listki, takie pełne kwiatki. Obok niej cały zbiór. Pewnie za tydzień będzie tutaj żółto.
Co najmniej trzy głosy. Raz, dwa. No dobra, to tyle.